Ale ci pasuje. Cudownie podkreśla twoją perfekcyjną talię i wszystkie nagle znalazły jakieś plusy, nie? To tylko ja jestem pesymistką. Nawet nie potrzeba żadnych przeróbek. Tak się cieszę, że wam też się podoba, bo mnie też. Chciałam tylko najpierw usłyszeć waszą opinię. Nie sugeruj się tym, co mówią inni, bo będziesz niezadowolona. Brawo, znalazłaś swój ideał tak szybko. Niektóre z moich klientek muszą przymierzyć nawet 20 sukni, zanim trafią na tę wymarzoną. Wznieśmy toast za suknię idealną. Hurra! Poszukiwania zakończone sukcesem. Jej! <laughs> Wszystkie uśmiechacie się szeroko i unosicie kieliszki. Lepiej przystopuj z ćwiczeniami, Marii. Inaczej suknia zrobi się na ciebie za duża. Marii wybucha śmiechem. Tam, wyrzeźbiona będę wyglądać jeszcze lepiej. A z innej beczki, może powinnam zapytać o zdanie chłopaków. Siłownia jest chyba tuż obok. Poszukajmy Winiego. Zauważasz, że wyraz twarzy Anny natychmiast ulega zmianie. Anna chyba nie jest przekonana. Dobra, zapewnimy Annę, że to idealny moment, chociaż sama nie jestem tego pewna. Prawdę powiedziawszy, to w ogóle nie jestem pewna, no ale niech będzie. Kładziesz Annie rękę na plecach. Anno, to idealny moment. Ale ja już powiedziałam mu, że porozmawiamy wieczorem. Nie lepiej trzymać się planu? Tak, dużo lepiej. Ja jestem zwolenniczką planowania i nie lubię, kiedy ktoś na przykład zmienia plan dzień przed. Nienawidzę. Ja po prostu planuję czasami coś nawet tydzień wcześniej. I musi być według planu. <laughs> Anno, możesz już mieć to z głowy. Po co czekać, jeśli da się załatwić to wcześniej? W ten sposób oszczędzisz sobie nerwów. Słysząc waszą rozmowę, odzywa się Marii. Jakich nerwów? Co się dzieje? Anna wzdycha ciężko. Nie wiem, dlaczego Wini jeszcze nie poruszył tematu wspólnego zamieszkania. Rany, jak będziesz czekać, aż cię o to zapyta, to oszalejesz. Tak, wiem, ale naprawdę wolałabym, żeby on to zrobił. Dlaczego? Sama nie wiem, a nie tak to powinno wyglądać? Nie, kochana, mamy XXI wiek. Kobiety się oświadczają, kobiety płodzą dzieci, tak, mężczyźni je noszą. Wszystko na opak, nie? To był oczywiście sarkazm. Chodzi mi o to, że ja na przykład jestem bardziej za tradycjami, czyli jednak tutaj pan jest tym, który jest kulturalny, tym, który pierwszy mówi dzień dobry, tym, który ustępuje miejsce, tym, który otwiera drzwi, tym, który jakby robi ten pierwszy krok, bo to on jest tym taką oazą pewności siebie, a oni mają mniej problemów niż my. Oni jakby mają inne zbudowanie ciała i w ogóle wszystko i to, że zjedzą jedno ciastko, nie sprawi, że przytyją 10 kilo, okej? Umówmy się. <laughs> Nie zawsze to mężczyzna musi wykonywać kolejny krok w związku. Właśnie, zgadza się. Czemu to Marii się nie oświadczyła, hm? Sama nie wiem. Kochasz Winiego?
Tak. Nie rzucaj słów na wiatr. Chciałabyś z nim zamieszkać? Tak, ale... To go zapytaj. Nie komplikuj czegoś, co wcale nie jest skomplikowane. Łatwo ci się mówi, bo ty już mieszkasz z Colinem, a Winnie trafiła na Paula, który jest samcem alfa i jakby delikatnie rzecz ująć, sam się do wszystkiego zabiera, więc zostawcie biedną Annę w świętym spokoju. A poza tym, Aria, za tobą gania się stado facetów. Wiem, że to brzydko określiłam, ale dosłownie tak. Dokładnie, Anno. Wiem, że dasz sobie radę. Aż mi się pić zachciało, przepraszam was. Mam herbatę sprzed 3 godzin, jest niedobra, fuj. Obejmujesz Annę ramieniem. Jeśli chcesz, mogę ci towarzyszyć. Anna marszczy brwi, rozważając twoją propozycję. Nie, to będzie raczej intymny moment, który wolałabym dzielić tylko z Winim. Zbiorę się na odwagę i go zapytam. Tak, trzymaj. Coś czuję, że to nie wypali. Do dzieła, Anno. Dziękuję za wasze wsparcie. Nie wiem, co bym bez was zrobiła. Przeżyłabyś po prostu. <coughs> Przepraszam. Tak jak większość osób. Zawsze możesz na nas liczyć. Zgadza się. We trzy wychodzicie ze sklepu i zmierzacie w stronę siłowni. Hej! Proszę się nie martwić, zapłacę jak tylko wrócę. Ma pan wszystkie moje dane. Zaraz będę z powrotem. Zaczekajcie na mnie. Strasznie trudno chodzi się w tej sukni. Zwalniacie, żeby Mari mogła was dogonić. O, to prawie jak trening. Pamiętaj, że będziesz musiała spędzić w niej cały dzień. Kiedy docieracie do wejścia do siłowni, Anna gwałtownie się zatrzymuje. Ewidentnie zaczyna się wahać. Chyba przydaje się trochę otuchy. Za późno, żeby się wycofać. Biedna Anna. Już za późno, żeby się wycofać, Anno. Nie ma sensu nad tym dywagować. Dasz sobie radę, tak? Tak. Jaka wściekła. <laughs> Praktycznie wpychasz Annę do środka, a Mari podąża waszym śladem. Panna młoda w sukni ślubnej na siłowni. To musi być naprawdę piękny widok. <laughs> Natychmiast zauważacie Winiego. <clears throat> Ten podchodzi do was wyraźnie zdezorientowany widokiem Marii w sukni ślubnej. Co tu się odwala? Dobre pytanie. Anna spogląda na ciebie, więc uśmiechasz się do niej ciepło. Dziewczyna bierze głęboki oddech i zwraca się do Winiego. Wini, muszę z tobą porozmawiać. To ważne. Biedny Wini, on sobie już pewnie myśli, o kurwa, co ja przejechałem. W sensie tam zamiast chy to miało być by, no ale wiecie. Czy to może poczekać? Jestem w trakcie treningu. Nie. Biedna. Biedny Wini. Jezu, Anna. Daj mu żyć. Musimy porozmawiać w tej chwili. Potrzebuję to z siebie wyrzucić. Uff, Wini i Anna idą do szatni, żeby porozmawiać na osobności. Klienci rzucają zaciekawione spojrzenia Marii, która stoi na środku siłowni w sukni ślubnej. Jakby nie dziwię się. Ta jednak wydaje się zupełnie tego nie zauważać i zamiast tego zwraca się do ciebie.
Wiesz, trochę martwię się o Annę. Co jeśli Winnie nie jest gotowy na takie zobowiązanie? Co jeśli przekonałyśmy ją do czegoś, co zniszczy ich związek? Wszystko będzie dobrze, prawda? Wszystko dobrze się skończy, nie ma innej opcji. To jest Winnie. Nie ma mowy, żeby to się źle skończyło. Przecież widziałam, jak Winniemu zależy na Annie. Przestań świrować, Marii. Winnie szaleje za Anną. Na pewno się zgodzi. Albo poczuje się źle, że to kobieta go prosi. Tak myślisz? Na 100%. I takie pozytywne nastawienie jest najważniejsze. <clears throat> Po dłuższej chwili Anna i Winnie wyłaniają się z szatni z szerokimi uśmiechami na twarzy. Twarzach. Wiecie co? Chyba nie chcę wiedzieć. Myślałam, że ktoś idzie. Uff. Planujemy razem zamieszkać. Wow! <laughs> Nie wierzę, że Anna mnie o to zapytała. Jestem taki podjarany. No, no. Obie z Marii zaczynacie skakać z radości, zadowolone ze szczęśliwego zakończenia. Anna obejmuje was i mocno przytula. <laughs> Dzięki, dziewczyny. Gdyby nie wy, w życiu nie zebrałabym się na odwagę, żeby z nim porozmawiać. Tak bardzo się cieszę. Wiedziałam, że Winnie bardzo ją kocha i nigdy by jej nie odmówił. No. Po powrocie do domu rzucasz się ciężko na łóżko, obawiając się czekającego cię spotkania z ojcem. A to jeszcze mam się z nim spotkać. Rety. Nie mam ochoty na roztrząsanie spraw rodzinnych, ale wiem, że nie ma innego wyjścia. Och, ale lipa. Może poczuję się lepiej, jeśli zastanowię się, w co się ubrać? Odpowiedni strój dodaje mi pewności siebie w każdej sytuacji. O, mamy takie, dobra, to już mam odblokowane. A to, wow, oczywiście, że to. Głupie pytanie. Teraz pytanie, czy to... Nie, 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 nie. Te zwykłe włosy wyglądają dobrze. Idealnie. Od razu mi lepiej. Czy to nie bar tego? Craiga? Wchodzisz przez podwójne drzwi do kawiarni, w której umówiłaś się z tatą. Kiedy go zauważasz, czujesz, jak wnętrzności zwijają ci się w supeł. Nie jest sam. Tina, to jest ta jego laska? Nie wspominał, że ona też tu będzie. Może przywitam ją uprzejmie. Nie warto robić sobie wrogów. Bierzesz głęboki oddech i podchodzisz do ich stolika. Hej, tato. Hej, Aria. Tino, pamiętasz moją córkę, prawda? I jak mogłabym zapomnieć? Cześć, Aria, miło cię widzieć. Twój tata tyle mi o tobie opowiadał. To jest tak klasyczna, tak standardowa gadka, że ja nie wiem, jak to jeszcze przechodzi. Dzień dobry, Tino. Zmuszasz się do uśmiechu, po czym zwracasz znów w stronę ojca. Ten ewidentnie wyczuwa sztuczność w twoim głosie i gestach, ale nic nie mówi. Powinien się cieszyć, że nie postanowiłam jej zignorować. Przepraszam, muszę skorzystać z łazienki. Oczywiście, kochanie. Znalazła sobie bogatego sponsora. Ja pierniczę, ja nie mogę na coś takiego patrzeć. Ja wiem, że istnieją związki pomimo różnicy wieku z miłości, ale jakby Trzeba byłoby rozpatrzyć temat miłości, kwestię miłości, w którą ja również nie wierzę, jakby dla mnie istnieje tylko zauroczenie, a później jest już przywiązanie. Tak sobie to... Ja sobie tak to widzę. O. Tina wychodzi, zostawiając was samych. Kiedy tylko kobieta znajduje się poza zasięgiem słuchu, ojciec odzywa się do ciebie. Dziękuję. Za co? Że byłaś uprzejma, chociaż wcale nie musiałaś. To tylko świadczy o tym, jak bardzo dojrzałaś. Jestem z ciebie dumny. Kiwasz głową i uśmiechasz się. Przynajmniej tyle mogłam zrobić. To, co cię sprowadza tutaj nad zatokę? Ja i twoja matka jesteśmy w trakcie procesu mediacji. Mediacja to jeszcze nie rozwód, bo rozwód się tam jakoś inaczej odbywa. Mediacja to jest sposób porozumienia stron i pamiętam, jak gdzieś było, ktoś mówił, że po co ma się z jakiemuś obcemu człowiekowi, to, a pamiętam, jak nam opowiadali o naprawie i w ogóle byliśmy na też rozprawie sądowej, jako klasa uczestniczyliśmy, byliśmy świadkami jej, <laughs> czy coś tam, siedzieliśmy sobie po prostu na tych ławeczkach, wiecie, myślę, że każdy z was kojarzy scenerię z Anny Marii Wesołowskiej, to my na takich krzesełkach siedzieliśmy, tylko że tam nie było krzesełek, a były dwie ławki. To jedni prawie drugim na kolanach siedzieli, to było przekomiczne. No i pan nam powiedział, że <clears throat> dużo lepiej jest najpierw zacząć od negocjacji, ponieważ płaci się tylko jednej osobie, czyli temu mediacji, Boże. Nieważne, chodzi o to, że płaci się jednej osobie, a nie całemu sądowi i koszty są nieporównywalnie niskie w porównaniu z... W sensie nieporównywalnie niskie, jeżeli mówimy o mediacji, a nie rozprawie sądowej. Pomyślałam sobie, że skoro już jestem, mogę spędzić z sobą trochę czasu. No i przy okazji z Tiną, tak? Ona tam się miała? Kątem oka dostrzegasz sylwetki dwóch osób. Mama? I Howard? To chyba jakiś żart. Rzuć sarkastyczną uwagę. Tylko sarkazm może mnie tu uratować. Parskasz pod nosem i przewracasz oczami. Nie wiedziałam, że to będzie spęd dysfunkcyjnej rodziny. Wychodzę. Odwracasz się napięcie i już masz odejść, kiedy matka łapie cię za rękę. Proszę, zostań i wysłuchaj nas, kochanie. O Boże, Boże, Bożenko, to będzie straszne. Przyjechaliśmy tu do ciebie. Planowaliśmy to spotkanie już od jakiegoś czasu. Obawiamy się, że to może być dla nas ostatnia taka okazja jako rodzina. Wow, tego się nie spodziewałam. Przykro mi, jeśli czujesz, że wzięliśmy cię z zaskoczenia. W porządku, mamo, nie musisz mnie przepraszać. Sama ostatnio dużo przeszłaś. Bierzesz głęboki oddech i próbujesz uspokoić się i pozbierać myśli. Posłuchajcie, dajcie mi chwilkę, żebym mogła ochłonąć i jakoś to ogarnąć. Dacie tempo, sorry. Nie chciałabym powiedzieć czegoś, czego będę później żałować. W końcu wciąż was kocham. Bardzo. Aria, jestem taki dumny z tego, jak radzisz sobie z całą tą sytuacją. Przypomnijmy, że ona ma ponad 20 parę lat, a nie 10.
Widzę, że mógłbym wiele od ciebie się nauczyć. Zaraz wrócę. Kładziesz mu rękę na ramieniu i ściskasz lekko, po czym odchodzisz w stronę łazienek, gdzie jest Tina. I to nie wróży dobrze. To dla mnie trochę za wiele, ale cieszę się, że mam chwilę, żeby przygotować się psychicznie. Dzięki temu może nie dam się ponieść emocjom. You never know. Wchodzisz do łazienki i ukrywasz się w jednej z kabin. Twój umysł odtwarza raz za razem w... Boże, przepraszam. Twój umysł raz za razem w kółko odtwarza wydarzenia z ostatnich chwil. Wdech i wydech. Co się wydarzy? To jest dobre pytanie. Po kilku głębokich oddechach uświadamiasz sobie, że osoba w kabinie obok rozmawia przez telefon. Zaraz, czy to nie głos Tiny? Spokojnie, kotku, niedługo będzie po wszystkim. Czy ja naprawdę właśnie to usłyszałam? Mogła mówić do swojego dziecka. Uwierzcie mi, że takie pieszczotliwe określenia stosuje się wobec dzieci. Sama jestem zdziwiona, bo no, do nas to się stosuje raczej zwroty w trybie, nie trybie, Boże, w tym wykrzyknikowym takim. Ale jakby mi to nie przeszkadza, jestem przyzwyczajona. Natomiast właśnie takie przejawy czułości dla mnie są jakby, no mój żołądek robi fikołka i wiecie, co się potem dzieje. Czy ona powiedziała do kogoś kotku? Słyszysz, jak kobieta wychodzi z kabiny i odkręca kran nad jedną z umywalek. To brzmiało wybitnie podejrzanie. Muszę szybko się z nią skonfrontować. Bierzesz głęboki oddech i otwierasz drzwi, mając nadzieję, że ją zaskoczysz. I ją zaskoczyłeś. To będzie ciekawy odcinek następny, ale patrząc na to, że trwa długo, to ja nie wiem, kiedy ja to nagram w ogóle, bo muszę diaksów zbierać. Jakbyście nie zauważyli, mam 120 diaksów. Tak nisko nie upadłam od bardzo dawna. Więc cóż, czeka mnie... Czekajcie, 80 diaksów około, podzielić na 4, 20 razy muszę zagrać, 20 razy około 6 minut, 2 godziny grania. Ja pierniczę. No to będzie się działo. Dobrze, że jutro mam lekcję, to sobie na lekcjach popykam. Dobra, ode mnie to było na tyle. Już nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przypominam o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do następnego. Cześć, pa pa!